Hej, tu Antek i Maja.
Hej. I ostatnio oglądaliśmy na Animal Planet fajny program i na
Namówiliśmy mamę, żeby kupiła nam taki gips.
gips, tak. Pojechaliśmy do lasu, znaleźliśmy tropy
Ale musimy jeszcze wytłumaczyć, że to nie jest taki zwyczajny gips.
jakieś,
To jest taki, tu na przykład się zalewa jakieś tropy i tam oni saoli szukali.
W tym programie.
No.
tak, i znaleźliśmy tropy, jak zalewać gipsem.
Saoli. Mhm.
I są dwa różne ślady. Tu jeden i tu drugi.
Okej. I będziecie próbować zrobić odlew, tak?
Mhm.
Tak, ale najpierw ten gips to trzeba chyba pomoczyć.
Tego tropu. No to myślę, że do słoiczka możecie wsypać trochę tego gipsu.
Ile?
No, jaka ma być gęstość śmietany, tak? Tak, taki ma być jak śmietana, żeby się udało.
No, czyli
Robimy to po raz.
pierwszy.
No trudno, nic się nie stało. Nie mamy mieszadełka żadnego.
Może jakiś kijek.
Myślę, że w słoiku wystarczy wstrząsnąć i wtedy będzie też ok. Ale właśnie widzisz, żeby przełożyć.
Sypie Maja.
No, zaraz wstanę i coś sama No.
Dobra, może pomogę wam. Zrobimy pauzę. Albo Anti, trzymaj może po prostu kamerę.
To nie jest takie proste, jak się mu wydaje.
No, tak sobie wyobrażam, bo on jest taki. No, tylko żeby nam nic tropu nie...
Tutaj odejdź. Chodź.
Tak. No to dobra, nalejcie wody, ale nie za dużo, nie za mało.
Mogę?
Najlepiej, może lepiej mniej niż więcej, bo dolać zawsze można, tak? Jeszcze troszkę. No i teraz zakręć. Mecz, Antosiu, czy ty nagrywasz to, co mama robi?
Nagrywam.
Ale widać to w kamerze, może daj, ja już będę trzymała kamerę, co?
Jak tam potrząsnąć teraz?
Myślę, że za mało wody.
No.
No.
To dolejcie wody więcej.
Daj.
Ale ja będę też trząsać.
Dobrze.
No, zdecydowanie za mało wody.
Bo paluję.
Jeszcze więcej chyba, bo to musi być takie, no dobra, mamy jeszcze trochę gipsu, więc... No o, tyle może być ok. I Antoni niech trzęsie.
Powiedzcie ile.
No dajesz, dajesz. Trzęsu, trzęsu. Cały się. Zobacz słoik, czy od spodu odkleił ten gips.
Jeszcze poczekaj.
Jeszcze nie. O właśnie. O, tak, o, dobrze. No i teraz Maja trzy. Mhm. Mhm. Zobaczyć? Maja trzeba zrobić dosyć szybką akcję, bo on... Mhm. Nie, nie chcę obserwować. Może jakiś spadek ktoś znajdzie. Widzisz, tata pomóż. Może Widzisz?
No już.
Już, pokaż, a weź
On wszędzie jest taki.
A otwórz, pokaż, jak to wygląda. No dobra, mamy taką, pokaż, gęstą śmietanę.
Ja tego nie będę zalewać.
No.
Ja będę.
Odejdź tutaj!
Odejdź, Nutka, bo popsujesz. To może ja spróbuję?
No.
To trzymajcie.
Daj.
Od którego zacząć? Od tego, tak?
A nie od tego?
Od tego. No, bo on jest taki delikatny, bo to w piasku. Boję się, że to może być...
No ale mamy dwa tropy. Oj.
Okej.
<laughs>
Nie chciałam tak zrobić.
Nic się nie stało.
O.
Jeden nam się może nie udać, drugi może się udać.
Albo mogą się dwa nie udać, albo dwa udać. Chyba lepiej by było, gdyby się dwa udały.
No i chyba już.
Dobra, zalaliśmy jeden.
Teraz drugi taki trochę karton.
Ten, powiem wam,
Zaleliśmy tutaj też trop Nuty i będziemy znowu czekać.
co jesz?
Czekoladę.
Uzbieraliśmy też trochę grzybów.
Widać, jakby zastygało. Widzicie, jak się wiąże? Robi się takie jakby ciało stałe z tej cieczy. Widzisz, Anty? Ja to w oczach widać, zobaczcie, ale to fajnie wygląda.
No. No.
A ile już czasu minęło? Jest 54, o której to się zaczęło?
Chwila przed 50.
A, czyli 5 minut dopiero minęło, no to obiecująco wygląda sprawa. Anuta, twój trop, nie zniszczyłaś go przypadkiem, bo on jest tam dosyć daleko.
Nie. Chyba nie.
Ja go idę pilnować.
Dobra, super.
Chyba nie. No to chyba nie. Idę zobaczyć do Antka, bo on tu pilnuje tropu Nuty. Jak?
Tak.
Nie, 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 Nuta biegnie. <gasps> Żeś prawie wbiegła, Nuta.
Swój trop. Ej, ej, czerwona mrówka.
Tak, o. Gdzie?
Tu.
Ej, no.
Ubić ją?
Nie.
Zmienił.
No tak. Po około 15 minutach tak to już wygląda i ewidentnie się zmieniło. I stwardniało. Ale jeszcze...
Nawet robaczek się już nie topi.
No.
Tylko już chodzi po tym, widzisz?
Mhm. I ten...
No dobra.
Mamy trop Nuty.
Ale tak, mamy go dlatego, że tam było bardzo piaszczyste podłoże. I po prostu włożyłam rękę pod spód i on no samo wyszło. Wiecie, o co chodzi?
Mhm.
Minęło 20 minut, te trop ponad.
No ten trop według mnie trochę...
Znaczy on się potem otrzepie z piasku, zobaczymy. Ale co do tego tropu są różne teorie. Antek uważa, że się...
Uda.
Według...
A Maja, że się nie uda.
No nie uda.
A ten drugi?
Tu jest. I zaraz...
Dobra, wydobywamy trop. I zobaczymy, czy się udał.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
No właśnie, mogłabym wtedy tak włożyć rękę pod spód głęboko. Coś takiego, no coś takiego jak tamten się sam wyjął tak naprawdę.
I go wyjąć.
Nie wiem, jaki głęboki był ten trop.
No, on był głęboki. Głęboki trochę.
Rękawiczek nie mamy. Czyli następnym razem musimy mieszadełko albo jakąś łyżkę taką. Rękawiczki.
Błyskaweczka wyskała.
Wychodzi.
O. A teraz już naprawdę pojechał?
Nie no, coś ty. Tata stracił cierpliwość, przecież nie będę czekał. Wymyślacie. No. Dobra. Przełóżmy może go na sreberko.
Jak się otrzepie z piachu, to dopiero w sumie zobaczymy, czy się udał, czy się nie udał.
No i jest jeszcze, widzicie, z tej strony mokry. On już może ma strukturę swoją, ale jest jeszcze... Dobra, akurat po czekoladzie mamy sreberko, więc tak zawieziemy go do domu.
Przywieźliśmy już nasze tropy z lasu i będziemy je teraz czyścić tak naprawdę.
No właśnie. I będziemy mieli tak jakby taką pamiątkę.
No i jeszcze będzie trzeba zidentyfikować, czyj to jest trop. Bo mamy pewne wątpliwości.
Coś.
Wątpliwości, no.
Okej, no to ja biorę nuty, a ty tamte.
A tamten przynajmniej wiadomo, że jest nuty, no. Coś tutaj faktycznie wychodzi, Maja.
No.
Może tak spróbuję.
Ej, no.
O.
Faktycznie, ej, udało nam się. Będzie można zaraz zmierzyć, bo ważne jest...
Ej, ale białe, fajne.
No, trzeba tą ziemię otrzepać. A tobie, Antoś, pokaż. Widać już jakąś psią łapkę? Pokaż.
No.
Ja.
Pokaż. A pokaż mi do kamery. Ej, też widać już nawet te poduszeczki nutkowe. Nie wszystkie się pewnie odbiły jak trzeba. No dobra, to pracujcie.
Zobaczymy. Tak się prezentują nasze tropy po wyczyszczeniu. To jest trop nutki, a tego chcę zidentyfikować.
Mhm.
O!
Tak, wydaje nam się, że wiemy już, co to jest, ale...
Naprawdę widać tutaj odcisk, trop.
Mhm. A tutaj od razu też widać, że to jest trop psa.
Też widać łapkę. No. Zobaczcie, jakie kształtne są te poduszeczki.
Mhm.
Nie wszystkie się chyba odbiły.
Żeby się upewnić, musimy go zmierzyć.
Nie proszę mi.
Tutaj jest 7. Po ponownych oględzinach i ponownym mierzeniu ostatecznie stwierdzamy, że jest to albo
Mała sarna,
nie, mała łania, albo
mała łania albo duży kozioł.
tak.
Mhm. Czyli albo mała łania
Łania?
Albo duży kozioł, bo w sumie to wychodzi o 1 centymetr więcej od normalnego, tak, a
tropu sarny, o jeden mniej od normalnego tropu
No to już, no
jelenia.
jelenia.
No.
<laughs> Okej.
to znaczy, że już możemy mówić pa.
Pa, możemy mówić.
Pa, pa widzowie, jeśli filmik wam się podobał, no to zostawcie łapkę w górę, subskrybela i dzwoneczek.
No mamy nadzieję.
A komentarza nie można.
Pa.
No, nie można.
Nie wiadomo jakimś cudem.
Pa.
Pa!